Yeah, siemano! Dzisiaj widzimy się w nietypowym filmie. Słuchajcie, jeżeli szukacie butów o maksymalnej amortyzacji, no to na rynku pojawiła się prawdziwa petarda. Na New Balance od jakiegoś czasu jest letnia promocja i na tej letniej promocji jest jeden model, który prywatnie sam bardzo chciałem mieć, ale w zeszłym roku go nie kupiłem, bo w zeszłym roku była jego premiera i chodzi o model New Balance More V cztery. I co? I na promce ja go właśnie kupiłem w zeszłym tygodniu i obecnie w nim biegam i postanowiłem, że zrobię dla Was film, czy warto kupić More V cztery za trzysta czterdzieści dziewięć złotych, bo za tyle można go właśnie wyłapać i tyle właśnie zapłaciłem. I szczerze, mega warto pod pewnymi warunkami, dlatego bardzo proszę, żebyście obejrzeli ten film od początku do końca, ponieważ to nie jest but dla każdego i możecie się po prostu nim rozczarować, bo ma kilka konstrukcyjnych elementów, które nie nadają się dla każdego biegacza. Także zaczynamy. W tym bucie zrobiłem jak na razie dwa dłuższe rozbieganie, jeden krótszy trening, także już ponad dziesięciokilometrowe biegi mam za sobą, nawet dzisiaj zrobiłem dwanaście i pół kilometra, także opowiadam o tym bucie co i jak. Słuchajcie, mamy tutaj buta z maksymalną amortyzacją od New Balance'a. Jest to model bliźniaczy dla tak zwanego dziesięć osiemdziesiąt, czyli ich wzorowego buta z maksymalną amortyzacją dla stopy neutralnej. Ten model tak naprawdę ustępuje tylko dwóm butom, które mam obecnie w kolekcji, czyli Nimbusowi dwadzieścia pięć i Triumphowi dwadzieścia od Saucony. Tylko te buty są bardziej miękkie od niego. Natomiast tutaj ta miękkość to jest top trzy moich butów, które posiadam, czyli mamy bardzo miękkiego buta o wadze troszkę ponad trzysta gramów w rozmiarze wzorowym. To jest dosyć dużo, bo Triumph i Nimbus tyle nie ważą. Nie zmienia to faktu, że to jest normalne jak na takiego super miękkiego cruisera do wolnych rozbiegań. No ale właśnie, musimy sobie trochę o tej konstrukcji pogadać, żeby wiedzieć, dla kogo ona jest. Jest to oczywiście but dla stopy neutralnej, chociaż ma świetną stabilizację i muszę przyznać, że typowy neutral będzie się czuł bardzo pewnie, ponieważ jego przednia część jest bardzo szeroka, mamy dużą platformę i jest na czym lądować. Dlatego osoby o stopie pronującej, czyli z nadpronacją kostki, osoby, które mają kolano zbudowane mocno do środka, raczej powinny tego buta unikać i iść w buty dla stopy pronującej z większą stabilizacją, na przykład takie jak Asics Kayano, ale jeżeli macie swoje wkładki ortopedyczne wyrobione pod Waszą nadpronację, to możecie tego buta kupić, wyjąć wkładki fabryczne i je tutaj włożyć. Amortyzacja More V cztery jest naprawdę potężna, więc niezależnie od tego, czy ważycie, tak jak ja, sześćdziesiąt pięć około kilogramów, czy ważycie osiemdziesiąt pięć, czy ważycie sto pięć kilogramów, ten but sobie spokojnie z Waszą masą ciała da radę i da odpowiedni poziom komfortu. Oczywiście takiemu biegaczowi jak ja zużyje się znacznie później, niż biegaczowi, który waży na przykład czterdzieści kilogramów więcej. To jest normalne. Nie zmienia to faktu, że to jest ten maks amortyzacji. Ale pytanie, jaka jest różnica na przykład między nim a dziesięć osiemdziesiąt, które też było na wyprzedaży? Chodzi o drop. Różnica między wysokością tej części, czyli przy palcach, a tej części, czyli przy pięcie. Mamy tutaj cztery milimetry dropu i to jest dosyć mało. I to jest kolejna rzecz, która może nie każdemu z Was, e, odpowiadać. Jeżeli jesteście osobą początkującą, to cztery milimetry dropu w takim bucie może być dosyć obciążające. cztery milimetry oznacza, że będzie mocniej pracować Wasza łydka i ścięgno Achillesa. Będziecie lądować bardziej na płaską stopę, bardziej na śródstopie na przykład, więc będziecie bardziej obciążać po prostu całą łydkę, staw skokowy i Achillesa. I to jest może dosyć męczące. Nie jest to but dla typowego początkującego biegacza, który na przykład często ma obolałe łydki po bieganiu, który właśnie w butach z niskim dropem czuje się źle i ma jakieś urazy. Jednak osiem milimetrów byłoby tutaj dużo lepsze, osiemdziesiąt milimetrów, które na przykład jest w dziesięć osiemdziesiąt. Dlatego jeżeli takie dropy Wam robią krzywdę, no to nie wybierajcie tego modelu, no bo tego nie przeskoczymy. Jest dosyć wymagający, jeśli chodzi o drop, mimo iż jest bardzo miękki. A jak leży na stopie? Słuchajcie, on jest dosyć szerokim butem. Szeroka platforma to jedno, ale jest naprawdę dużo miejsca dla palców. Ten but jest naprawdę szeroki. Jeżeli macie szczupłą stopę, taką naprawdę wąską, to również ten model Wam po prostu nie pyknie, bo jest naprawdę szeroki w wersji standardowej, a z tego co widziałem można kupić nawet szerszą wersję, więc też raczej wybrałbym coś szczuplejszego. Jeszcze z kilku kwestii technicznych. Cholewka oddycha bardzo dobrze, bo jest z siateczki mesh i jest dobrze ponacinana, więc wentylacja jest super, noga się specjalnie w środku nie poci, język jest bardzo wygodny, wygodny, trochę asymetryczny, ucięty w taki sposób, żeby trzymać tą stopę jakby bardziej od wewnętrznej strony, bardzo ładnie układa się na podbiciu. Zapiętek jest wywinięty do zewnątrz i również nie drażni Achillesa. Można powiedzieć, że komfort stopy wewnątrz tego buta jest perfekcyjny. Gumy bieżnika jest całkiem sporo, natomiast już po tych dwudziestu trzech kilometrach zauważyłem, że zaczęła mi się w kilku miejscach przecierać. Jakby widać, że ta guma bieżnika powoli traci jakby swoją, ide-, ten idealny rys, tą swoją fakturę, można powiedzieć. Ja biegam głównie po twardej nawierzchni. Zobaczymy, co będzie po stu kilometrach, po dwustu kilometrach. Mi się wydaje, że ta amortyzacja to tutaj spokojnie ponad tysiąc kilometrów wytrzyma, natomiast bieżnik, no, może być ciężko. W kwestii treningowej musicie wiedzieć, że to jest typowy cruiser, but do długich rozbiegań, wolnych treningów w miarę stałym tempem. W nim ciężko jest bardzo szybko, długo biegać, nawet mimo tego dropu, ponieważ mamy tutaj trz-, ponad trzysta gramów na stopie, y, więc najlepiej mi prywatnie spisał się właśnie biegając średnim tempem między pięć czterdzieści pięć a sześć dwadzieścia.
I to było super. Powoli, spokojnie robiłem swoją bazę tlenową w mega komforcie i naprawdę dobrej stabilności, jak na buta neutralnego. Natomiast przy chęci przyspieszenia ten but by wydawał się dosyć męczący i toporny. Właśnie ze względu na tą masę i ze względu na to, że jest bardzo dużo bardzo miękkiej pianki Fresh Foam i ta pianka naprawdę kompensuje, ugina się pod stopą, jest mięciutka, to jest takie też masełko w pewnym momencie, zwłaszcza jeżeli biegniemy po bardzo twardej nawierzchni i po prostu może potęgować nasze zmęczenie, więc u osób początkujących może być to fajny but, oczywiście jeżeli zaakceptujecie ten drop. U osób bardziej zaawansowanych będzie to przede wszystkim but do jednostajnego, długiego rozbiegania i biegania regeneracyjnego. Nie zrobicie w nim za dobrych treningów tempowych, nie zrobicie w nim podbiegów, prawdę mówiąc, nie zrobicie w nim na pewno bieżni. Nie jest to but uniwersalny. Jeżeli możecie pozwolić sobie na to, żeby mieć dwie, trzy pary butów, to to może być jedna z tych dwóch, trzech par i spisze się super, ale jeżeli chcecie jednego buta do szybkiego biegania, wolnego biegania, czasem na starty w zawodach, no to nie. Promka nie wiem do kiedy jest tak naprawdę. Wiem, że dostępne są dwa kolory, jeden biały, jeden niebieski. Są jeszcze dwa inne kolory droższe, ale powiem szczerze, że jeżeli odpowiada Wam to, co powiedziałem, łapiecie się pod tą kategorię biegaczy, pod tego buta, to ja bym śmiało go brał. Szczególnie, że ten but teraz w nowych kolorystykach kosztuje osiemset czterdzieści dziewięć złotych. To jest jego katalog. To jest naprawdę dużo jak na tego buta i moim zdaniem taka promka się już nigdy nie pojawi. Te buty pod koniec tego roku na promocji obstawiam, że taniej jak za czterysta pięćdziesiąt albo czterysta dziewięćdziesiąt złotych nie będą sprzedawane, bo są po prostu za dobre na to, więc te dwie kolorystyki po prostu poszły na odstrzał i kto chce, niech łapie. Także ja jestem zadowolony z tego zakupu. Dzisiejsze rozbieganie poszło mi bardzo dobrze, także mam nadzieję, że Wam podpowiedziałem jakiegoś ciekawego buta na długie rozbieganie. Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj. Trzymajcie się i cześć.